Kochani, jednym z takich bardzo pięknych odkryć w naszym życiu jest to, że mamy zdolność nadawania znaczenia czemukolwiek na nowo. I to, co miało jakieś znaczenie dla nas w przeszłości, nie musi mieć tego samego znaczenia teraz. Dlatego, że my możemy nadać na nowo. I każdy dzień jest taką przestrzenią, gdzie nadajemy znaczenie na nowo temu wszystkiemu, co jest wokół nas i w nas. To jest moc naszej kreacji, która budzi się wraz ze świadomością. Tak więc, kochani, pamiętajcie o tym. To jest bardzo ważne i w tych naszych spotkaniach, indywidualnych spotkaniach bardzo mocno to podkreślam, że możemy na nowo zawsze wybrać znaczenie. I to jest cud naszej mocy, naszych serc. Najlepszego. Hej!